Cześć, witajcie na kanale Zdrowy Zagonek. Ja jestem Tina, a to jest mój mąż Jarek, który postanowił dołączyć do mnie w prowadzeniu tego kanału, z czego się bardzo cieszę.
Cześć. W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy pokazać Wam przygotowania i budowę naszego nowego wybiegu dla kaczek.
Dla nowych mieszkańców naszego ogrodu, bo mąż postanowił kupić mi w prezencie kaczki na urodziny, które były od zawsze moim marzeniem.
Zapraszamy do śledzenia i oglądania najbliższego odcinka.
Kaczki będą miały swój wybieg po sąsiedzku z kurami. Tutaj mamy kurnik, wybieg dla kur. Tutaj mała buda dla kwoki i jej piskląt. A tutaj mniej więcej w ten sposób będzie wybieg dla kaczek. Jak małe kurczaczki już dorosną, to to ogrodzenie dla nich zostanie zlikwidowane. Kurczaki pójdą do kur, a kaczki będą miały taki właśnie większy tutaj kawałek przestrzeni.
Pierwszym naszym zadaniem będzie osadzone, osadzenie gotowej, zakupionej formy do oczka, gdyż z własnego doświadczenia wiemy, że folia by się nie sprawdziła, grozi przedarciem. Także zaczynamy.
Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzień kolejny, jest godzina szósta trzydzieści. Ja idę wypuścić kurki i zaraz pokażę Wam, że niewiele udało nam się wczoraj zrobić. No i tutaj mamy nasz wykop pod oczko wodne. W sumie głębokość już jest prawie że okej, ale napotkaliśmy jeden problem wczoraj jeszcze. Jest tu taki pręt w ziemi zakopany. Trzeba będzie go wyciąć, a już wczoraj wieczorem nie chcieliśmy za bardzo hałasować, no bo wiadomo, szlifierka jest dosyć głośna. Wczoraj jeszcze takie fajne płytki tutaj ułożyliśmy, żeby było dobre dojście do, do furtki, do kurnika. Także hmm, mimo wszystko napracowaliśmy się bardzo dużo. No, kuraki już się nie mogą doczekać wyjścia, ale ja muszę jeszcze szybko przygotować jedzenie dla kurczaków. Zerwę trochę pokrzywy, ym, posiekam, wymieszam z jajkiem i kurczaczki będą super zadowolone.
To wystarczy. Jajko jest naprawdę świeże, bardzo ciężko się obiera. Kurczaki i kury nakarmione. Ja teraz jeszcze szybko podleję w foliaku i idę budzić dzieciaki do szkoły. Może jednak obejdzie się bez wycinania. Może da się go wyciągnąć.
Jest!
No, już prawie pasuje.
Jeszcze trochę.
Jeszcze trochę. No i jest, udało się. To poziom mamy.
No i ustawiamy jeszcze raz, bo okazało się, że jak zaczęliśmy podsypywać ziemią, to poziom straciliśmy po prostu i no, wyjęliśmy i zamontujemy jeszcze raz. Mogłeś tego, nie tego, tego, tylko tego, co masz po...
E, no ten jest za fajny na takie rzeczy.
Nie, ten jest właśnie dobry tutaj. Jeszcze, tu będzie dużo. Nalewam wodę tak, żeby obciążyć misę, ponieważ ziemia, którą obsypujemy i ubijamy, wypycha ją do góry. Teraz jeszcze z tej Tu możesz jeszcze dać. Tutaj. No dobra.
O, to już takie jest twarde, nie? Może podniesione. Mniej więcej jest okej. Tam jeszcze trzeba z tamtej strony, nie? To będzie zaraz wypływać. Tutaj. Nie? Tam trzeba podnieść coś. Dobra, ale tutaj trzeba podsypać ziemię na pewno. Trzeba po prostu to troszeczkę umieścić, pod tą nieckę dać. Posyp mi tutaj tej ziemi. I tak mniej więcej.
Równo.
Co? O to mi chodzi, żeby to już tak, wiesz, było troszeczkę zabezpieczone. Teraz tą ziemią by było trzeba przesypać. No i mniej więcej mamy poziom, a życie zweryfikuje. I kaczki.
No to co teraz robimy, proszę pana?
Kolejnym etapem po osadzeniu oczka będzie wymierzenie i docięcie stempli pod ogrodzenie dla kaczek.
Ja zrobiłam obiad. Jarek w tym czasie wykopał otwory pod paliki. A teraz będziemy stawiać płotek. Mamy to. Biegusy już są z nami. Po podróży muszą troszeczkę odpocząć, napić się, a potem pójdą spać, bo już się ciemno robi. W takich warunkach przyszło nam stawiać ogrodzenie.
Ale bagno. Wam nie przeszkadza taka pogoda, co? Na wybiegu kurczaków, kurczaków też baseny normalnie. Masakra. A kury pływają już prawie jak kaczki. Co tam, bidulki? Co wy tam macie za błoto? Ale czaderska tęcza. Mam nadzieję, że w ogóle coś słyszycie, bo zerwał się straszny wiatr. Ale do zrobienia y, furtki do wybiegu dla kaczek użyję zakupionej w sklepie kantówki, sztachetek z odzysku z jakiegoś starego naszego płotku tutaj, kawałek siatki też z odzysku i zawiasy również z odzysku. Zacznę od zeszlifowania sobie tych, tych starych sztachetek. Sztachetki wyszlifowałam. Przetrę je sobie teraz z resztek jakiegoś pyłu, kurzu, a potem zaimpregnuję. W międzyczasie przycięłam sobie jeszcze tą kantówkę na odpowiednią długość i zabieram się za impregnowanie.
Jak widzicie, ja tych sztachetek wcale jakoś tam super y, dokładnie nie szlifowałam, no bo to nie na tym miało polegać. Chodziło o to, żeby były one po prostu oczyszczone z jakiegoś y, brudu, który tam przez lata się nawarstwił i żeby można było je tak tam delikatnie zaimpregnować. Sztachetki już wyschły, ja teraz sobie je równo porozkładam. Będę miał w ogóle przy skręcaniu tego ułatwione zadanie, ponieważ już wcześniej były one nawiercone, także nic tylko poskładać. Zastanawiacie się pewnie, po co ta siatka. Przecież dorosła kaczka nie przeciśnie się między szczebelkami. No tak, ale co, jeżeli kiedyś będę chciała hodować małe kaczki? Może wtedy się przyda. Dobra, nabita. Tutaj zawias. I te wkręty, nie? Tak. Okej. To możemy iść montować.
Co ja mam wiercić?
No, nie będziemy odkręcać. No, przykładasz. Prosto. Naciskaj. Elegancko.
No i super. A otwórz. Hmm, elegancko. Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękujemy za oglądanie do końca. Zapraszamy do zostawiania komentarzy. Chętnie poczytamy.
Dzięki, że daliście radę wytrwać z nami do końca.
W przyszłym odcinku pokażemy Wam, jak zbudowaliśmy domek dla kaczek. Kacznik.
Tak jest. Zapraszamy.
Zapraszamy. Pa!